Największym wydarzeniem ostatnich dni były 66. derby Łodzi, gdzie zarówno ŁKS, jak i Widzew nie zawiodły i co jakiś czas przypominały, że nie potrafią grać w piłkę. Hype na łódzkie derby jest ostatnio równie wielki co kinol Mustafiego, a więc dzisiaj przedstawię 5 najważniejszych rozgrywek derbowych w naszym kraju i co ważne, biorę pod uwagę tylko derby właściwe, czyli mecze między klubami z tego samego miasta bądź regionu, więc wszelkie kombinacje tzw. derbów Polski z góry odpadają. Miejsce piąte zajmują derby Trójmiasta, czyli starcie Arki Gdynia i Lechii Gdańsk. Trójmiasto, jak i całe Pomorze żyje przede wszystkim rywalizacją w tym regionie i chociaż żaden z klubów nigdy nie był mistrzem Polski, to oba mają na koncie puchary i wiele sezonów w Ekstraklasie. Aktualny bilans to 17-11 dla Lechii, a do tego dochodzi 16 remisów. Pierwsze derby odbyły się w 1964 roku, a Lechia wygrała 2-1. Zaś ostatnie starcie o władzę w Trójmieście miało miejsce w sezonie 19-20 i ponownie górą wyszły Zielone Lwy i wygrały 4-3. Kibice obu drużyn pałają do siebie wybitną nienawiścią, a sam mecz to nie tylko walka sportowa, ale bój o honor swojego miasta i jego wyższość nad drugim. Miejsce czwarte zajmują derby stolicy, które w przeszłości z pewnością znalazłyby się wyżej, jednak lata rozkładu Polonii w niższych ligach oraz dominacja Legii na polskich boiskach znacznie obniżyły prestiż derbowej rywalizacji w Warszawie. Z racji, iż nie liczymy tutaj starć Polonii z rezerwami wojskowych, to bilans jest niespotykanie wręcz wyrównany, ponieważ wynosi 29-29, zaś 11 razy padł remis. Po raz pierwszy derbową potyczkę wygrała Polonia i to aż 0-8 w 1921 roku, co sprawia, że są to jedne z najstarszych polskich derbów. Ostatni raz walka o prymat w stolicy rozegrała się w 2013 roku i wygrała Legia 1-2. Kluby ze stolicy zaliczają się do najważniejszych w historii polskiego futbolu, zarówno jeżeli chodzi o organizację rozgrywek, jak i o zdobywanie mistrzostw Polski. Niestety na kolejne derby Warszawy będziemy czekać jeszcze długo, bo Polonii do Ekstraklasy ewidentnie się nie śpieszy. Miejsce trzecie i najbardziej przereklamowany mecz ostatnich tygodni, mianowicie derby miasta Włókniarzy lub jak to woli Łodzi. Mecze regularnie rozgrywane są dopiero od lat 70. i 80., co przyniosło nam bilans 27-13 dla Widzewa, zaś 26 razy padł remis, co sprawiło, że w przeszłości zarzucano piłkarzom obu zespołów ustawianie remisów, co miało ograniczyć burdy kibiców. A tych w polskim Detroit nie brakuje, ponieważ nienawiść między kibicami jest tak wysoka, że od lat z różnych powodów nikt nie podejmuje się przyjmowania na mecze kibiców gości. Miasto jest podzielone niemalże na pół, a odwrócone barwy i wzajemne wyzywanie się od Żydów sprawiają, że to starcie ma wybitną atmosferę tego, że kluby weszły w pewną symbiozę, w której jeden nie może istnieć bez drugiego. Po raz pierwszy oficjalnie do meczu doszło w 1948 roku, a ŁKS wygrał 2-6. Za to o ostatnich derbach zakończonych remisem 2-2 jeszcze przez jakiś czas będzie mówiła cała Polska. Jeżeli pseudokopacze łódzkich klubów wejdą do baraży, to mamy w tym sezonie szansę na trzecie starcie o łódzką koronę. Miejsce drugie zajmują mecze między najbardziej utytułowanymi klubami w kraju, czyli Górnik Zabrze i Ruch Chorzów. A mówimy oczywiście o wielkich derbach Śląska. Specyfika regionu sprawia, że mimo dzielących oba stadiony kilometrów, derby wyglądają jak mecz drużyn z jednego miasta. Wybuchowy śląski charakter i lata na szczycie ekstraklasy zmieniły te starcia w walkę na śmierć i życie. Niestety przez upadek ruchu o dawnej atmosferze na stadionie śląskim w Chorzowie możemy póki co zapomnieć, mimo tego, że są to jedne z najczęściej rozgrywanych derbów w naszym kraju, bo odbyły się aż 120 razy i bilans wynosi 46 do 34 dla Górnika, a do tego 40 razy padł remis. Po raz pierwszy wielkie derby Śląska odbyły się w 1957 roku i wygrał Górnik 3-1. Za to ostatnie starcie w 2016 roku wygrał Ruch 0-2, a dzisiaj jedyne, co pozostało z tego klasyka, to mecze Ruchu z rezerwami Górnika w trzeciej lidze. Miejsce pierwsze musiało przypaść świętej wojnie Wisły i Cracovii, czyli najstarszych i najczęściej rozgrywanych derbów w historii naszego kraju, między jednymi z najstarszych klubów w Polsce. Biała Gwiazda kontra Pasy to wizytówka polskiej piłki, Krakowa oraz chuligańskich wybryków, w których zdarzały się nawet ofiary śmiertelne. A takie hasła jak walczymy za pasy i cóż, nie jeden już przez to zakrwawił nóż są na porządku dziennym. Kojarzone z zabawami maczetami oraz zalążkiem polskiej piłki derby Krakowa nie tylko zapełniają stadiony, ale i budzą zainteresowanie poza granicami Polski. 200 spotkań przyniosło nam bilans 90 do 64 dla Wisły, zaś 46 razy padł remis, co razem dało najbardziej widowiskową rywalizację w kraju kwitnącej cebuli. Po raz pierwszy wojna rozegrała się w 1908 roku i zakończyła się remisem 1-1. Zresztą takim samym wynikiem zakończyło się ostatnie jak na razie starcie z grudnia 2020. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał się spodoba. Siema.